Toilet and Bathroom. Gotowy do użycia środek do codziennego mycia i odkamieniania sanitariatów. Zastosowanie. Toilet and Bathroom to środek gotowy do użycia, więc nie trzeba go rozcieńczać. Posiada lekko kwaśne P H, dzięki czemu myje, odkamienia i lekko dezynfekuje czyszczone powierzchnie. Można go użyć zarówno do wanien, prysznicy, brodzików czy umywalek, jak i do płytek ceramicznych na ścianach i podłogach. Regularnie stosowany zapewnia czystość i blask armatury łazienkowej. Doskonale radzi sobie z usuwaniem tak zwanych kropek na szybach prysznicowych. Sposób użycia. Środek należy rozpylić za pomocą atomizera na szmatkę lub bezpośrednio na czyszczoną powierzchnię. Następnie należy odczekać około dwie do trzech minuty, aż środek zadziała i spłukać go wodą. Nie należy dopuścić do całkowitego wyschnięcia środka na czyszczonej powierzchni. Środki ostrożności. Należy pamiętać, aby zawsze stosować należyte środki ostrożności, w tym odpowiednią odzież ochronną, rękawice, maseczkę, okulary i tym podobne według zaleceń producenta. Przed zastosowaniem środka należy wykonać próbę w mało widocznym miejscu w celu sprawdzenia reakcji z powierzchnią. Dziękuję i zapraszam do zakupów do naszego sklepu internetowego w w w kropka złote środki kropka p l. Dziękuję, zapraszam.